O, czekaj.
Gleba, k***a! Mocno, mocno do góry. Tak jest! Do góry, do góry. Pięknie! I do bocznej, do bocznej. Dobrze, dobrze, dobrze. Zrzuć go z siebie. Masz go, masz go. Do bocznej, do bocznej, do bocznej. Wychodź mu z nóg. Dobra. To zaciąg... Tak! Tak! Góra! Góra, Natan, jak martwy! 200 na martwy! 200 na martwy! Do bocznej, do bocznej, do mnie, do mnie, do mnie dupą.
Brawo, o to chodzi.
Dawajcie, ostatnia akcja, ostatnie wejście w nogi. Ale obal, choćby skały srały, to jest ostatnia runda.
Czekaj, bo się zżygam, kurwa, Jestem przyzwyczajony, wy trenujecie.
Chuj, dawaj. Dawaj ciosu.
Ja nie zrobię, kurwa. Ja się pożygam po prostu.
Git. Jestem z was dumny, panowie.
Z racji tego, że ja jestem początkujący, a obok mnie jest niepoczątkujący, to muszę mieć kogoś, kto pomoże mi wygrać kupon. Pomożesz dzisiaj?
Tak jest. No pewnie, ja to mam jeden odcinek na byłym kanale z typowania i 8 na 9 walk weszło, więc...
Siemano. Na kanale Władca Piekieł, oczywiście.
Nie, na kanale Amadeusz Mrow, na starym, którego już nie używam.
O kurwa, okej, ale teraz twój kanał to Władca Piekieł. I macie wszystko w opisie.
Tak, wbijajcie. Wszyscy.
Zapraszamy serdecznie, bo będzie dużo materiałów.
No, my wiemy, kto wygra na dzisiejszym Fame MMA.
No, jesteśmy pewni, ale i tak grajcie ostrożnie. <laughs> My gramy ostrożnie zawsze, nie? <laughs> I nie przewalamy kasy na żadne rzeczy.
Ja przegrałem teraz 3 koła w ten weekend.
<laughs> A
Na Silvę postawiłem. Wydawało mi się, że wygra z Jake Paulem, ale spoko. Na frikach znamy się bardziej.
no, więc teraz damy radę. W sobotę 5 listopada, jak wiecie, w Gliwicach, w moim rodzinnym mieście jest gala Fame MMA, gdzie zawalczymy we dwójkę.
Ty jesteś z Gliwic.
Ja jestem z Gliwic.
No.
No, więc stary, to musi być wygrana chyba, nie?
Nie no, nie można wstydu przynieść.
No właśnie, no właśnie. W rejestracji możecie użyć mojego kodu promocyjnego NATAN, gdzie uzyskacie aż 200 zł cashbacku. Wiesz, ile to jest kurwa siana?
No pewno, że tak, darmowe dwie stówki.
Ile to kosztowało? Ile to kosztowało, powiedz?
A z 600 zł.
No to kurwa, kilka tych cashbacków i macie takie kurwa polo zajebiste.
Nie no, mają drugą szansę, jak za pierwszym nie wejdzie, ale jak się posłuchacie dzisiaj naszych typów, to powinno wszystko być ok.
No właśnie. Na pewno będzie wszystko ok.
Tak sądzę.
Freebet oczywiście dostajecie, jeżeli obstawicie za zwrócone środki kolejny kupon i ten kupon okaże się wygrany, to możecie z automatu wypłacić wszystkie środki. A szczegóły macie w przypiętym komentarzu. Dobra, zaczynamy obstawianko.
Lecimy z tym.
Lecimy, kurwa. Myślę, że pogramy sobie też za dwie stówki. Walka i Marty Renti. Kurwa, szczerze nie mam pojęcia.
Ej, ale ciekawy jest kurs na Marty Renti i ja bym na nią postawił, bo po prostu ta Jaroniewska...
Tak.
One ogólnie obie są stójkowiczkami, jeśli mogę tak nazwać. To znaczy, że po prostu nie sprowadzają walki do parteru, bo Wiki trenuje za krótko, żeby sprowadzać. I walka z Laluną odbyła się na dystansie 3 rund i odbywa się w stójce. Marty może dostała wpierdziel od Zusi, ale ja trenowałem Zusię, widziałem ją na żywo i wam powiem, że serio Zusi jest dobra w stójce. Ja bym postawił na Marty, kurs jest 2,60, bardzo zachęcający i jestem Nie mogę powiedzieć, że pewny, ale jestem prawie pewny, że wygra Marty.
Okej. Kurs jest 2,60, więc daję na Marty Renti. Pomimo, że ja z Jaroniewską Wiktorią mam lepsze kontakty, znaczy obie lubię, z obiema mam spoko kontakt, myślę, ale większy mam z Jaroniewską, ale pomimo sympatii to ja myślę, że tak jak mówiłeś właśnie, Marty już ćwiczy,
Mhm. Marty już ćwiczy jakiś czas, wiesz, i tamta ma dobrą kondycję, ta Jaroniewska, ale...
a Zuzia jest bardzo dobra i jest wariatką.
No nie no, Zus jest mordercza, ale nie można takiego słowa akurat to wypikamy, co powiedziałem.
Jest świrem Zuzia. A co powiedziałeś?
No, że morderczynią.
A, znaczy niby można, ale wypikamy.
No, wszelkie.
<laughs> Domyśli się, co powiedzieliśmy.
Tak.
<laughs> Dobra, kolejna walka, Darolew i Filipek. Jakie masz relacje z Filipkiem teraz?
Zerowe mam relacje z Filipkiem, wiesz, nie, uważam, że niepotrzebnie tam...
Zerowe?
Było wszystko dobrze, niepotrzebnie trochę mnie, może nie zaczepiał, ale wtrącał się w nie swoje sprawy i to komentował. Przez to pozostał niesmak między nami. Ja uważam, że powinniśmy żyć w dobrych stosunkach z Filipkiem, bo ja mu nic nie zrobiłem złego, a wręcz przeciwnie. Ale stawiam tutaj śmiało na Filipka. Uważam, że Daro nie ma zbyt dużych szans.
Też stawiam na Filipka.
A ty co sądzisz?
No kurwa, no Darolew, no Daro strachu. Darolew mnie w ogóle zaczepia cały czas. Ostatnio jak w Aligatorze nagrywaliśmy trailer, to wiesz, dla beki do niego podbiłem, mówię co, jakieś dymy robimy? On, mogę zaraz ciebie tutaj kurwa położyć, coś tam, coś, że się do mnie pruć. Także Daro, uważaj sobie, bo wkurwia mnie ten Daro cały czas.
Tak?
W sensie, no kurwa, będę miał z nim walkę na 100%.
Chciałbyś z nim walki? Tak?
Znaczy nie wiem, czy mogę tak mówić, ale będzie ta walka, bo kurwa...
Jest realny konflikt.
No, już mnie irytuje. Z tym wiejskim koksem to jest mi...
Ale bo to on cię orientuje, bo się przypierdala do ciebie bez powodu, tak?
Tak. No i jest, niestety muszę powiedzieć, że jest lekko upośledzony i to taki niesmak może pozostawić przy tej walce, że wiesz, pokonałem upośledzonego.
Mhm.
No ale zawsze to nie ma oficjalnie żółtych papierów, więc można się bić, można walczyć, myślę.
Ale nie ma oficjalnie żółtych papierów, więc... <laughs>
Dobra.
Ja chcę dodać tylko tyle, że ja cię, Darek, pozdrawiam i proszę mnie nie bić.
Ja też, Darek, pozdrawiam. Nie no, żartuję. Dobra.
Alkohol z Szymolem, to bawiłem się z nim troszeczkę
Kto nie pił alkoholu z Szymonem?
w zapasy, nie? I powiem ci, że miał smykałkę, tym bardziej, że wcześniej grał chyba w futbol amerykański czy coś takiego.
Kurczę, tego akurat nie wiem.
No, więc ja ci powiem, że Szymon może być ciekawym zaskoczeniem. No. A z drugiej strony słyszałem, że Ginold jest byłym jakimś koszykarzem czy coś takiego. Nie wiem, czy to prawda wszystko.
Jest wysoki, więc to może być prawda w tym jakaś.
I jest wysoki, więc we will see.
Prawda. Ja powiem, że Ginolda lubię z internetu, bo rozmawiałem z nim dwa razy albo raz. Szymola bardzo lubię, mamy zajebiste relacje, myślę, pomimo wszystko. I ja bym postawił na Szymola, ale nie ze względu na nasze relacje, tylko ze względu na to, że ja z Szymolem...
No. Mega duży kurs jest na niego. Powiem ci, że nie wiem, czy ten Ginold nie jest za duży, ale z drugiej strony, jeśli on miał doświadczenie z futbolu amerykańskiego, ponoć długo w to grał, To ma powiedzmy, że jakieś tam już nawyki z zapasów.
Tak, 3,50 kurs na Szymola. Mhm. Ja nie mogę nic powiedzieć, ale powiem, że Szymon ma zajebistą taktykę na Ginolda. I od początku, jak jechaliśmy na galę...
Okej. To nie zdradź za dużo teraz, bo...
Nie, nic nie powiem, tylko jak jechaliśmy na pierwszą konfę, bo ja z Szymonem jechałem na pierwszą konfę autem, to Szymon był tak pewny, tak pewny,
No. No ja tu się wstrzymuję, ale powiem Ci, że Ty mówisz, że Szymon, a kurs jest aż 3,50.
tak. Szymon był aż tak pewny tego swoich jakby, wiesz, był aż tak pewny tego, że da radę, że będzie dobra walka, że to mnie przekonało jak w głowie.
Tak? Pytanie jak głowa.
Myślę, że dobrze.
Jak głowa zagra. Tak?
Teraz dobrze. Kiedyś byłoby źle, ale teraz dobrze. Okej, kolejna walka. Adrian Polak-Polański, Patryk Patrykos.
Nie zamierzam się sugerować tutaj sympatią do Patrykosa. Zamierzam wyrazić swoje zdanie obiektywnie i uważam, że Polak to wygra. Wydaje mi się, że szanse miałby Patrykos, jakby był odblokowany psychicznie w oktagonie, a widziałem go w oktagonie i po prostu widziałem w jego oczach strach. I Patrykos nie obraża się na mnie. To jest moje zdanie, każdy ma prawo do własnego. Wydaje mi się, że psychicznie nie udźwigniesz tego ciężaru.
Kurwa, ładnie powiedziane. Jak kulturalnie, nie obrażaj się na mnie, bardzo dobrze.
No bo wiesz, lubię go, nie?
Nie, ja też, ja... Kurwa, No.
Nie, że jest moim najlepszym kolegą, ale jakby, że lubię go, nie? Nie chciałbym, żeby się ktoś obraził za to, że po prostu tak myślę.
No. Ale ten Polak, no, kurczę. Też mi się tak wydaje. I kurwa, Matt Me Knife, <laughs> Fitlover kontra Krycha. Mi się wydaje, że już kliknę Krychę.
No tak.
1,50.
Co mogę...
Kurczę, Fit Lovers ogólnie miałby, myślę, ma duży potencjał.
No.
No, kurwa, ja się wypowiadam.
Mhm.
Nieważne, ale <laughs> uważam, że ma duży potencjał, ale dostaje przeciwników takich, wiesz, którzy są dla niego dość trudni. Na przykład AJ dostał, chyba z AJ dostał, nie? Tak. Chyba, że się mylę. Dostał AJ, a teraz dostał Klichę.
No ma jakiś potencjał, ale nie przeceniałbym jego potencjału też.
Okej.
Uważam... No jakby chodzi mi, że nie przekroczy pewnego progu.
Dobra.
Wydaje mi się, że ludzie przeceniają jego potencjał, tym bardziej, że znam jedną osobę, która z nim sparowała i nie docenia ta osoba jego, więc też się zasugeruję jego zdaniem. Tutaj Krycha łatwe zwycięstwo powinien mieć.
No i super. Też tak myślę. Takie zdanie osoby, która to oglądała.
Znaczy łatwe. On przez pierwszą rundę trochę będzie ten, ale Krycha go, wydaje mi się, że będzie obalał na ziemię.
Okej. Kurczę, ja nie wiem, ale no Krycha dla mnie po prostu... Dobry rekord ma chyba Krycha nawet. Jeden z lepszych z tego co wiem. Także no Krycha to Krycha, no. Profesor zostaje profesorem.
Tak jest.
Wkrótce UFC. Teraz Bandura kontra <laughs> Braveheart.
<laughs> Braveheart.
<laughs> Braveheart.
Oglądałem kiedyś ten film, jak byłem dzieciakiem i się na nim popłakałem, ale miałem naprawdę z 7 lat i poruszył mnie bardzo ten film.
A teraz co czujesz?
Więc szkoda, że bez cześci.
<laughs>
Tą ksywę, którą nosił tamten aktor, ale bądźmy tak szczerze, to powiem wam, że jestem zaskoczony kursem na Bandurę, ponieważ jest faworytem. No, dziwne, żeby debiutant miał wygrać tak naprawdę z zawodowcem, byłym zawodowcem ze stójki, ze stójki, z kickboxingu, tak?
Tylko to jest też boks, ale... A, ze stójki. Okej.
Więc jest to połączenie nóg z pięściarstwem.
Okej.
Ja wiem, że powiedzą, że Bandura ćwiczył boks i że co? I że stał na bramkach i ma warunki fizyczne na swoją korzyść. No ale jeśli Alan to...
Dobra. I teraz jeżeli nie wiem, teraz jeżeli i wtedy się włączyło.
Nie wiesz, kiedy się wyłączył. No jeżeli Alan to przegra, to... No nie wiem, no dla mnie będzie No nie wiem, nie, to nie o to chodzi.
To nie dostanie walki?
Po prostu, kurwa, no w moich oczach będzie skończonym przegrywem po prostu. Przegra z debiutantem, co nie?
A słyszałeś, że on chce pas. <laughs> Znaczy, przepraszam, że się śmieję, ale reakcję tylko <laughs> zobaczyłem.
Jak wiem, oglądałem dzisiaj ten trailer, że on chce pas. Kurwa, on nie miałby szans z wiewiórem. Jakim cudem można przegrywać każdą walkę i chcieć walki o pas? Zresztą, no, tyle mogę powiedzieć.
Dobra, dajemy Braveheart?
No, chociaż kurwa, szczerze mówiąc, no nie zaskoczy mnie, jak on przegra, nie? Ale po prostu będzie mnie śmieszyła bardzo jego gadka i dalej zgrywanie kozaka, co nie?
Dobra. Teraz jakiś Mariusz Hejter Słoński i Amadeusz Ferrari Roślik.
Nie znam typów. Co mogę powiedzieć? Ogólnie zwiększył się na mnie kursik, ale dzisiaj koleżanka mi wysłała, że chciała postawić na mnie pieniądze i się nie dało, bo kurs był za mały. Ale był inny, jeszcze troszeczkę był niższy wtedy. Nie no.
Dla mnie bardzo dziwi ten kurs, bo ja uważam, że hejter jest osoba niepijąca. Dość...
Nie no, powiedział, że do tej walki zrobił więcej treningów niż przez całe życie, ale to będzie egzekucja, także tutaj nie ma co przedłużać, tak myślę. Nie wiem jak ty.
Ja też. Czyli hejter, nie?
Tak.
<laughs> Dobra. Jaca Muran Murański. <laughs> Robert Stonator Pasut.
No. No nie wiem, no warunki dla Sutonatora, waga chyba też, czy oni mają jakiś limit wagowy, nie wiem, tu nie jest napisane.
Nie jest napisane niestety.
Ale kurde, tego Jacka można bić i bić, kurwa, nie wiem, czy on się nie zmęczy samym tym biciem, a Jaca dalej będzie waleczny.
No. No. Mi się śnił Jaca dzisiaj, że mi kurwa groził.
Serio?
Tak, w chuj, mi się dzisiaj miałem sen, że podszedł do mnie Jaca i mi zaczął za coś kurwa grozić, więc ja się boję trochę wypowiadać o panu Jacku, bo sny są prorocze, ale też wcześniej wygrałem walkę. Także niech będą prorocze.
Ja nie wiem, jaki Sutonator jest w formie.
Ja sobie dla jaj postawię na Jacka.
Kurwa, szczerze,
Ale wydaje mi się, że chyba wygra. Nie wiem, kurwa.
ja bym dał na Jacka.
Sorry za przekleństwo.
A kurwa, można kląć tutaj, stary. Tutaj można kląć. To są emocje. Ja bym dał na Jacka, bo kurs jest większy, ale to by było bardzo ryzykowne zestawienie, więc wy uważajcie na tym, moim zdaniem. Zastanówcie się dwa razy.
Chociaż wiesz co?
2,75 na Jacka.
Nie no, tak obiektywnie wygra Pasut.
Okej.
Ja zmieniam na Pasuta, no.
Ale zostawimy to, bo i tak jakby na siebie nie możemy postawić siana, więc
Ale kurczę, nic mnie tu nie zdziwi w tej walce. I nie zdziwi mnie też, jak Jacenty wygra.
okej.
No i zostaje walka wieczoru.
No niech będzie Jacek. A teraz Mateusz Trąbka, Trąba i Marcin Dubiel.
Powiem ci, że Dubiel ma jedną rzecz, która jest jego atutem, że wolę walki ma do końca.
Jest niezniszczalny.
Że co by się nie działo, się nie poddaje i walczy. I Trąba nigdy nie był przed takim zadaniem, bo wydaje mi się, że Gimper po prostu zmiękł podczas walki. I wydaje mi się, że nawet jeśli Trąba będzie lepszy na przykład w pierwszej rundzie, to Dubiel dalej będzie miał kondycję i tak dalej się bić. Wiesz, co mi chodzi? Że po prostu może złamać duszę Trąby.
Haha.
Przełamać jego ducha walki. Wiesz, o co chodzi? Że po prostu z takim swoim upartością, z taką swoją.
No. Okej.
Ja bym postawił na... O tak. Powinien mu najebać Trąba, ale kliknę na Dubiela.
Ale ja bym dał Dubiela mimo wszystko. Ja tak samo bym dał Dubiela.
Powinien mu najebać Trąba, ale mam wrażenie, że nigdy Trąba nie walczył z kimś, kto nie odpuszcza po prostu do końca.
Ta.
No nieważne, czy dostaje wpierdziel, czy co, nie?
Prawda. Obu lubię, pomimo że Nowaczkiewicz zaczął się do mnie pruć ostatnio, w chuj.
Ja również obu lubię. Tak?
Ta, za to, że ja do niego, wiesz, wchodzisz na backstage, znaczy co na backstage'u, to na backstage'u, ale to mogę powiedzieć, bo on też się wypowiada na ten temat. Podchodzę, podaję każdemu rękę, na Social Liga, Trąba, każdy mi podał rękę, ja mu podaję rękę, on, stary, ja ci nie podam ręki. Ja ci nie podam ręki.
Czemu?
Ja mówię, czemu? A ja widziałem, co moim przyjaciołom Malczyńskim robiłeś, to moi przyjaciele, to moi przyjaciele. Ja mówię, chłopie, ale ty oglądałeś ten film? Nie, ale wiem, że coś było. Ja mówię, no ale oni jakieś dali screeny, jak miałem 14 lat, jakieś rzeczy. Stary, mnie to nie obchodzi, to moi przyjaciele, ja ci ręki nie mogę podać, ja mam zasady. Ja mówię, no to kurwa spierdalaj sobie pomyślałem i sobie zrobiłem lotę.
No pewnie.
Ale Trąbę lubię, ale mimo wszystko Marcina Dubiela też lubię, bo mamy podobne szyje. <laughs> Też naturalne oczywiście. A testów nie robimy, bo nam się nie opłaca.
Oczywiście, że tak. Nie opłaca.
Także, kurde, Dubiel jest postawiony.
<laughs> Ile byś zgarnął, jakby wszystko siadło?
I jeżeli by wszystko siadło, no po prostu dwie stówki, nie? Dwie stówki.
Mhm.
O kurwa!
O kurwa.
105 tysięcy jakby wszystko siadło.
Ojej.
Obstawka. Ej, patrz, jeszcze limit mam kurwa taki, że A limit ten, to załóżmy, że 100, 100, no, za 100.
Dobra, za 100, za 100.
52 tysiące za stówę.
Co? Postawiłeś to? To pokaż do ekranu, mogłeś pokazać.
Postawiłem. Jest ten, no. Nie zapomnijcie, że zakłady są legalne tylko dla osób pełnoletnich i powinniście grać odpowiedzialnie, bo to prowadzi też do uzależnień taka gra. My gramy odpowiedzialnie, jak gdzieś gramy, na przykład w klubie na literkę J. <laughs>
Nie no, w miarę odpowiedzialnie.
W miarę odpowiedzialnie, ale ryzykownie często.
No bez ryzyka nie ma zabawy, wiesz.
Bez ryzyka nie ma zabawy.
Ale to ze wszystkim w życiu jest tak, że jak nie ryzykujesz, to
Tak, prawda. Z tym się zgodzę, ale i tak na waszym miejscu nie bierzcie przykładu z nas, tak mogę powiedzieć.
nie da się wygrać. Mhm.
Wygrajcie odpowiedzialnie. My też gramy odpowiedzialnie, ale ryzykownie. A wygrajcie...
No ale stówka nie jest takim dużym ryzykiem.
Stówka nie jest dużym ryzykiem, zależy dla kogo, jak załóżmy...
No ale to kurde, to ktoś musiał być spłukany, nie?
No, jak jesteście spłukani, to nie grajcie. A jak macie siano, to grajcie.
Tak jest. <laughs> Dosłownie.
A duże emocje są przed nami i pamiętajcie też o moim kodzie NATAN, który daje wam ten freebet, co mówiłem, do 200 zł bez warunków obrotu. Sprawdźcie wszystko, macie tam link na dole po prostu. W opisie, w komentarzu, wszędzie. Zapraszam serdecznie. Patryk 2703, oczywiście, że tak.
Tak? No to na zakończenie.
A wiesz co jest najlepsze, że
<laughs> Bum, przypinka!
bum, przepinka, tam mam <laughs> łapa siedzi, tu mam kawusię, przepyszną kawusię od mojej prześlicznej żonki.
<laughs> Łapa siedzi, kurwa. <laughs> Tak.
A najlepsze jest to, że jak wiesz, na początku mówił, że jestem naturalem, a potem nagle kurwa zmienił zdanie i powiedział, że nie jestem naturalem.
No. Tak, obserwował. Tak? No.
<laughs> Ale myślę, że Patryk też jest naturalem.
Ja też tak myślę. Także tym naturalnym <laughs> akcentem.
Ja też myślę, że... No, ja ogólnie myślę, że wiejski koks, Patryk i warszawski koksy są wszyscy naturalni, moim zdaniem.
No i tym naturalnym akcentem ja bym zakończył odcinek.
Też jesteś naturalny?
Owszem.
Nigdy nic nie brałeś, żadnych środków dopingujących?
Brałem jakieś tam środki, ale nie brałem anaboliczno-androgennych, czyli sterydów.
Nie brałeś, bo jesteś naturalny. Czy jesteś naturalny? Team Natural?
Team.